Stowarzyszenie Młodzi Aktywni od lat organizuje biegi charytatywne. Co roku biorą w nich udział setki osób, wspierając tym samym tych, którzy tego potrzebują. Nie inaczej będzie tym razem. Tegoroczny charytatywny bieg mikołajkowy dedykowany będzie młodemu, dzielnemu bohaterowi, Maksiowi Kocanowi.
Z radością zapraszamy na bieg charytatywny dla Maksa Kocana, który odbędzie się pierwszego grudnia. To wyjątkowe wydarzenie ma na celu wsparcie małego Maksa i jego rodziny w walce o zdrowie oraz zebranie funduszy na jego dalsze leczenie i rehabilitację. Historia Maksa jest poruszająca i pełna wyzwań. Koszty wizyty specjalistycznych szyn i zabiegów są jednak ogromne, a rodzina Maksa wyczerpała już własne środki finansowe. Mama chłopca podkreśla, że marzy, aby Maksio mógł biegać i cieszyć się pełnią życia, tak jak jego siostra. Bieg charytatywny dla Maksa to szansa, aby każdy z nas dołożył swoją cegiełkę i pomógł tej dzielnej rodzinie i Maksowi.
Biegacze będą mieli możliwość wyboru trzech różnych tras.
Przewidziane są trzy dystanse, pięć oraz dziesięć kilometrów oraz pięć kilometrów dla osób uprawiających Nordic Walking. Trasa będzie prowadziła przez osiedle Śródmieście oraz osiedle Świętej Barbary, czyli tak jak w poprzednich latach organizacji biegów mikołajkowych. Spotykamy się pierwszego grudnia tutaj przy hali widowiskowo-sportowej na ulicy Konopnickiej, niedaleko Starostwa Powiatowego w Ropczycach.
Na bieg można zapisywać się przez stronę internetową Timekeeper do dwudziestego ósmego listopada oraz bezpośrednio w dniu zawodów.
Możemy się zapisywać na stronie internetowej pod adresem Timekeeper, a także w dniu zawodów przy wydawaniu numerów. Kwota przy zapisie na stronie internetowej to jest sześćdziesiąt złotych, natomiast w dniu zawodów będziemy musieli uiścić opłatę siedemdziesiąt złotych.
Bieg mikołajkowy to nie tylko sportowa rywalizacja, ale przede wszystkim szansa na wsparcie małego Maksia. Każdy uczestnik może pomóc, robiąc to, co kocha, biegając.
Mikołajkowy charytatywny bieg dla Maksia będzie nie tylko sportowym wyzwaniem, ale także okazją do integracji wzajemnego wsparcia. Każda osoba, która weźmie udział lub przekaże darowiznę, daje Maksiowi nadzieję na lepsze jutro. Zapraszamy całe rodziny, przyjaciół, znajomych. Zróbmy to dla Maksia. Do zobaczenia na starcie.
Wydarzenie swoim patronatem objęli Piotr Kapusta, starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego oraz burmistrz Ropczyc Kazimierz Moskal. Szczegółowe informacje na temat biegu, tras oraz zapisów można znaleźć na profilu facebookowym Stowarzyszenia Młodzi Aktywni.